Postanowiłem dzisiaj zrobić coś z Italią, e, czyli z Włochami i poszłem do mojego tego od włosów, e, tego rabarbara, nie? I widzę, że on taki jest nerwowy, nie? To się go tak żartem pytam, co ty taki nerwowy, Zbyszek, nie? Bo on Staszek ma na imię. A on mówi, że wczoraj jego syn e, zaliczał tą starszą babkę, nie? Tą e, maturę, pierwszy raz, nie? To ja mu mówię, ty, to ty się ciesz, nie? Że już ma za sobą ten <laughs> egzamin dojrzałości, nie? On mówi, że nie. I zaczął mi opowiadać i po prostu od tych jego opowieści to mi się zrobiła ta gęsta skórka, nie? Bo się okazało, że jego syn na warsztat wziął e, kuźwa lalkę. I to jeszcze nie sam, tylko z paroma kolegami. To ja nie wiem, kuźwa, oni tam jej jakiś potop zrobili? A to to jeszcze jest pikuś, bo kilku ich ziomali to normalnie obrabiali jakiegoś tam pana Tadeusza. Parę lat minie, zapomną, nie? Bo <laughs> najgorzej to wpadł jakiś taki ziomal z osiedla, bo u niego to się weselem skończyło. <laughs> To już kuźwa w tango nie pójdzie, nie? I ja się pytam tego rabarbara, nie? Kuźwa, skąd takie rzeczy są, nie? On mówi, że to jest wina, kuźwa, nauczycieli. I sobie myślę, co te dziady zrobiły z tą młodzieżą, nie? I nie wiem, czy mieli jakiś plan, ale jeżeli mieli, to ten plan kuźwa spalił na konewce.